I pokazy z chemii, z fizyki, z matematyki, zajęcia z matematyki, takie zajęcia edukacyjne z biologii.
Oglądają Państwo podsumowanie najważniejszych wydarzeń marca w powiecie sępoleńskim. Justyna Sitarska, witam w telewizji regionalnej Krajna TV, a dziś w programie powiemy jeszcze.
Jak widzę, wszystkie wymagane podpisy zostały złożone. Dokument nabrał mocy obowiązującej. Cieszymy się bardzo na tę współpracę.
O czwartej edycji Targów Pracy i Edukacji.
Cześć wszystkim, tu Fery Lokal!
O wizycie wojewody kujawsko-pomorskiego w powiecie sępoleńskim.
A jeżeli chodzi o most, to tam jeszcze trzeba złożyć wniosek, bo wniosek nie został złożony.
A nasz program zaczynamy od szkół ponadpodstawowych prowadzonych przez powiat sępoleński, które już czekają na nowych uczniów. Początek roku szkolnego co prawda dopiero za pół roku, ale ze względu na to, że w tym roku do szkół trafią absolwenci zarówno klas ósmych, jak i trzecich gimnazjów, będzie to rok wyjątkowy. Przed miesiącem sprawdzaliśmy, jak na ich przyjęcie szykują się liceum ogólnokształcące i zespół szkół ponadpodstawowych w Sępólnie. Teraz czas na szkoły z Więcborka.
Wyzwanie oczywiście duże, No ale jak co roku budujemy naszą ofertę, naszą po prostu codzienną pracą. Tak? Nazwa naszego zespołu, Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, oddaje właściwie sens tego, co robimy, bowiem przede wszystkim skupiamy się na kształceniu zawodowym młodzieży w technikach i branżowej szkole pierwszego stopnia, ale również na kształceniu dorosłych, tak zwane kształcenie ustawiczne. Stąd liceum ogólnokształcące dla dorosłych oraz szereg kursów, które właśnie wiosną rozpoczynamy dla mieszkańców naszego powiatu. Około 200 osób wiosną rozpocznie różnorodne formy kursowe od kilkudziesięciu do kilkuset godzin trwające. Również te kursy są oferowane i z tego projektu, i z projektu dla młodzieży do naszych uczniów, w szczególności do uczniów dorosłych. No ale oczywiście przede wszystkim szkoła, czyli technikum zakończone maturą i egzaminami zawodowymi oraz branżowa szkoła pierwszego stopnia.
A panie dyrektorze, pod względem lokalowym i kadrowym jesteście gotowi na te dwa, nazwijmy to umownie, trudne roczniki?
Myślę, że nie będzie żadnego problemu. U nas 10 lat temu było 2 razy więcej uczniów, a więc daliśmy sobie wtedy radę i teraz też damy sobie radę.
Dobrze, i panie dyrektorze, taki gimnazjalista albo absolwent ósmej klasy, który za chwilę będzie tą klasę kończył, jak tak usiądzie i zacznie się zastanawiać, którą szkołę wybrać, to czemu miałby przyjść do Ekonomika? Dlaczego tutaj warto przyjść?
Właściwie każdy znajdzie tutaj swoje miejsce. Zarówno ten, który ma trochę słabsze wyniki, a może spróbować różnych kształcenia w różnych zawodach, w klasie wielozawodowej, we wszystkich zawodach, które w Polsce właściwie są dostępne. Ale oczywiście praktykę ma w zakładach pracy, jest pracownikiem młodocianym. Jest to najlepsza i najbardziej efektywna forma kształcenia, tak zwane kształcenie dualne. Natomiast uczeń technikum, no oczywiście przodują tutaj u nas usługi, a więc nauka usług, a więc to, co się rozwija w nowoczesnej gospodarce. I stąd myślę, że również ten uczeń, który ma lepsze wyniki w gimnazjum, również będzie mógł zdobyć zawód, ale jednocześnie zdać maturę i otworem dalej stoją dla niego studia, inne formy kształcenia.
Serdecznie zapraszamy na warsztaty. Idea tych warsztatów polega na tym, żeby rozwijać dalej zainteresowania młodych ludzi w różnych dziedzinach, szczególnie na tym etapie, gdzie potrzebne są podejmowane decyzje, kiedy trzeba dokonać wyboru. Dlatego też warsztaty mają w swoim zasięgu właściwie wszystkie przedmioty edukacyjne, które są w programie szkoły podstawowej, gimnazjum i liceum. Zapraszamy na te warsztaty młodzież klas siódmych, ósmych szkoły podstawowej, trzeciej gimnazjum, ale też zapraszamy rodziców. Jest to okazja poznania szkoły, porozmawiania z nauczycielami.
zobaczenia oferty, po to, żeby pomóc młodzieży, bo to jest najbardziej istotne. Oni w tym zagubieniu potrzebują naszej pomocy dorosłych, żeby być obok nich, ale też i pokazać, wskazywać drogę. To jest najważniejsze. Przede wszystkim liceum jest dla uczniów, którzy chcą podejmować naukę na studiach. To jest przede wszystkim pierwsze podstawowe zadanie nasze. Do tego służy przygotowanie na pewno dobre, solidne przygotowanie do matury, bo bez matury nie ma dalszej edukacji na poziomie akademickim. I dopiero dobrze przygotowany uczeń ma szansę startować na kierunki nie przypadkowe, tylko świadomie wybrane, z podjętą decyzją właściwie już w klasie pierwszej, drugiej, kiedy trzeba podejmować decyzję, by się solidnie do matury na poziomie rozszerzonym też przygotować.
Dobrze, pani dyrektor, wiemy, że jedne takie warsztaty już się odbyły, ale będą jeszcze kolejne dwie edycje, ale to jeszcze nie wszystko, bo w kwietniu jeszcze oprócz tego drzwi otwarte.
Tak, teraz 5 kwiecień, potem 29 kwiecień drzwi otwarte. Tutaj też zapraszamy, ale to będzie w godzinach mniej więcej od 9 do godziny 15. I trzecia część warsztatów to 17 maj, więc też jeszcze, jeżeli ktoś będzie miał pytania, chciałby rozwijać swoje zainteresowania, serdecznie zapraszamy. A w programie tych i pokazy z chemii, z fizyki, z matematyki, zajęcia z matematyki, takie zajęcia edukacyjne z biologii, językowe, konkursy, więc każdy znajdzie coś dla siebie, a może ta oferta pozwoli na podjęcie decyzji. Ja do tego szczególnie zachęcam.
Na początku marca w powiecie sępoleńskim gościł wojewoda kujawsko-pomorski Mikołaj Bogdanowicz. Wojewoda zjadł naleśniki w domu dziecka w Więcborku i oglądał drogi powiatowe wyremontowane z funduszu ponawałnicowego. Później w Pałacu Komierowo znalazł czas, żeby odpowiedzieć na pytania dziennikarzy, a na końcu w sali widowiskowej Centrum Kultury i Sztuki podziękował sołtysom za walkę z nawałnicą.
No tutaj w powiecie sępoleńskim nawałnica, która przeszła przez województwo kujawsko-pomorskie, również bardzo dużo szkód zrobiła obok powiatu tucholskiego. To są dwa najbardziej zniszczone przez nawałnicę powiaty. Najbardziej zniszczoną czy poszkodowaną gminą jest gmina Sośno właśnie w powiecie sępoleńskim. No w tej chwili udało nam się razem z władzami samorządowymi, z panem starostą, z wójtami, burmistrzami Odbudować drogi za przeszło 20 milionów złotych dotacji, to jest 26 prawie kilometrów dróg. Kolejne drogi czekają na realizację. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, do końca roku co najmniej 3 takie inwestycje uda się z tej listy przedstawionej przez pana starostę zrealizować, więc no łączna kwota wsparcia, myślę, że bardzo istotne to jest, żeby to powiedzieć, wyniosła przeszło już 250 milionów złotych na tereny ponawałnicowe, a myślę, że z końcem roku i jeszcze w roku 2020 przekroczy grubo 300 milionów złotych, więc pomoc jest naprawdę rządu bardzo duża i uważam, że zdaliśmy ten trudny egzamin.
A te wnioski, które powiat sępoleński i gmina złożyły na ten rok. Był pan przed chwilą na moście w Tobołach, zamknięty, też wymaga remontu. Jakie one mają szanse na realizację, na pozytywne, że tak powiem, załatwienie?
Też nie chcę wywoływać w tej chwili z lasu wilka. Po pierwsze, realizujemy w tej chwili jeszcze projekt związany z Funduszem Solidarności. I te projekty są w tej chwili przygotowywane, one są oceniane i myślę, że to też jest ważny punkt dotyczący tych terenów województwa kujawsko-pomorskiego. Jak się nie mylę, to jest powyżej 30 milionów lub 40. Chyba powyżej 30 milionów złotych tych potrzeb, które dostaliśmy w ramach Funduszu Solidarności, ale również z rezerwy Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji, gdzie te środki są, powiedzmy wprost, dużo korzystniejsze niż środki Komisji Europejskiej, dla takie dużo korzystniejsze.
To dużo.
Takie zadania będą realizowane, ale proszę mnie do momentu decyzji pana ministra zwolnić z tej odpowiedzi. Myślę, że nie będzie źle.
Jeśli mogę to powiedzieć.
A jeżeli chodzi o most, to tam jeszcze trzeba złożyć wniosek, bo wniosek nie został złożony. Jest ten czas, gdzie mija półtora roku i chciałbym właśnie tymi podziękowaniami zaznaczyć Państwa znaczenie w tej całej sytuacji. W ogóle rola sołtysa jest istotna. To Państwo jesteście blisko mieszkańców, to do Państwa schodzą się wszystkie te problemy, które Państwo dalej artykułujecie, do wójtów, burmistrzów, radnych, więc ja to rozumiem i rozumiem też Waszą rolę. Jeszcze raz Wam serdecznie za to dziękuję. Za chwilę będziemy mieli okazję Państwu za to podziękować.
Wyrażając najwyższe uznanie wobec tych pokoleń narodu polskiego, które swoją niezłomną walką o zachowanie polskości, składając przy tym niejednokrotnie daninę ze swej krwi, przyczyniły się do odzyskania przez Polskę niepodległości po 123 latach niewoli, dążąc do uczczenia stulecia odzyskania niepodległości oraz na pamiątkę odrodzenia państwa polskiego ustanowiła odznakę okolicznościową Medal Stulecia Odzyskania Niepodległości. W dniu dzisiejszym medalem Stulecia Odzyskania Niepodległości, nadanym przez prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego, wyróżniona zostaje pani Kamila Jabłońska. Zapraszam na scenę. Bardzo serdecznie gratulujemy.
Bardzo dziękujemy. Raz jeszcze gratulujemy serdecznie.
Marzec to już tradycyjnie miesiąc, w którym organizowane są targi pracy i edukacji. Tradycyjnie, bo w tym roku odbyła się już czwarta edycja tej imprezy. Tym razem swoje stoiska wystawiło 57 różnego rodzaju firm, przedsiębiorstw i instytucji. Były tam także szkoły prowadzone przez powiat sępoleński.
Targi na stałe wpisały się już do kalendarza imprez powiatowych. Na aktualnym rynku pracy, zwanym często rynkiem pracownika, dają one możliwość zaprezentowania przez firmy miejsc pracy, a także przekazania informacji o prowadzonej działalności. Targi są również świetną okazją do przedstawienia przez szkoły ponadpodstawowe swoich ofert edukacyjnych absolwentom gimnazjów i szkół podstawowych. Jak widzę, wszystkie wymagane podpisy zostały złożone. Dokument nabrał mocy obowiązującej. Cieszymy się bardzo na tę współpracę.
Hej, nazywam się Ferli Lokal, jestem perkusistą. Gramy nie od lat, tylko od lata zeszłego roku. Gramy w garażu, wszystko stamtąd wychodzi u mnie. Gramy głównie covery, takie na przykład jak znanych piosenek jak Męskie Granie, style takie jak funk, rock, po jazz nawet w niektórych momentach.
Nie gramy jazzu.
Gramy, gramy. Bardzo fajnie się zgrywamy, no i mamy w planach coś swojego w przyszłości nagrać, jakąś swoją płytę. Mamy już dwie piosenki nagrane, które można posłuchać na Facebooku. Mamy też swój fanpage, można nas tam znaleźć. Świetnie czujemy się na scenie, uwielbiamy grać i miejmy nadzieję, że będzie jak najwięcej okazji, żeby się pokazać.
Takimi oto rytmami zespołu stworzonego z młodzieży z całego naszego regionu kończymy podsumowanie najważniejszych wydarzeń marca w powiecie sępoleńskim. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych programów w telewizji regionalnej Krajna TV.